Witajcie widzowie, z tej strony Macieejo. Witam Was już czwartego dnia, kiedy razem gramy w minigrę. Jeśli chodzi o nasz aktualny progres, w ciągu ostatnich trzech dni zdobyliśmy dokładnie czterysta siedemdziesiąt golda i prawie półtora miliona kredytów. Nie wydając ani grosza, spędzając w tej grze jakieś piętnaście minut razem, coś w tym stylu. Oczywiście na początku dużo tłumaczyłem, więc odcinek był dłuższy, ale na spokojnie jesteście codziennie na jednym koncie w stanie odebrać wszystko, zdobyć prezenty, skrzynki w niecałe pięć minut. W ciągu trzech ostatnich dni zauważyłem kilka zależności, które Wam teraz chciałbym przekazać. Jeśli zależy Ci na tym, żeby zdobywać tylko kredyty, to omijaj znaki zapytania i specjalne wydarzenia, bo tam masz zawsze ryzyko straty kredytów. I zazwyczaj to jest takie raz się uda, raz się nie uda. Ale jeśli zależy Ci na goldzie, to rób wszystkie wydarzenia, ponieważ tam zawsze jest okazja, by zdobyć pięćdziesiąt złota, siedemdziesiąt, sto, dziewięćdziesiąt. Tam naprawdę są różne misje i często ten goldzik wpada. W ciągu kilku dni naprawdę ten gold idzie się fajnie nazbierać. Ale według mnie najbardziej te misje opłaca się zbierać, jak już jesteś pod koniec swojego baku paliwa. Ponieważ gdy masz trzydzieści pięć na początku, trafisz misję, która będzie nieudana i stracisz minus dziesięć, minus piętnaście. Na początku to jest ogromna strata. Ale jak masz pięć paliwka, cztery, trzy, dwa, jeden, dziewięć i dostaniesz minus dziesięć, minus piętnaście, minus dwadzieścia, to już tak nie boli. Ponieważ jak dostaniesz minus dziesięć, a masz pięć paliwka, to nie będziesz na minusie. Druga sprawa, jeśli wyskakuje ci automatyczne wydarzenie, czyli nie wjechałeś na żadną kratkę, tylko samo wyskakuje, to zawsze przyjmuj, bo z tego co zauważyłem, to zawsze albo prawie zawsze nie da się w tym przegrać. Każda nagroda możliwa do trafienia jest pozytywna. Więc jak dla mnie automatyczne wydarzenia, na które specjalnie nie weszliśmy, trzeba odbierać. Wszystkie pozostałe warto, jeśli potrzebujesz golda, ale kosztem kredytów, ale lepiej robić to blisko końca swojego baku. Nie na początku, bo ponieważ ryzyko straty paliwka, które na początku nie ukrywajmy, ale jest bardzo ważne, jest zbyt duże. Dlatego teraz wdrożę swoje zasady i będę się skupiał na prezentach i skrzynkach. Dopiero pod koniec będę zbierał jakieś znaki zapytania i specjalne wydarzenia. Zaczynamy. Aktualnie mamy sześć skrzynek i będziemy polować na kolejne. Mamy prezent, podają kredyty, paliwko, wzmacniacze do ładowania. I teraz chciałbym zebrać te wszystkie prezenty po kolei. Nie będę leciał w górę po tą skrzynkę specjalną. Zbierzmy sobie najpierw te prezenty, ponieważ one też są często niedoceniane. A tutaj naprawdę fajnie się farmi te kredyty. I mam wrażenie, że tych prezentów tutaj ostatnio nie było wczoraj, że one się pojawiły, nie wiem, czy to jest możliwe. Ale wykorzystajmy to, zbierzmy je sobie. To są darmowe kredyty i to są pewne nagrody. Tutaj nie da się przegrać. Prezent zawsze będzie dla Ciebie pozytywny. Raz bardziej pozytywny, raz mniej, ale zawsze będzie pozytywny.
Dobra, zebraliśmy trochę prezentów. Tutaj jest kolejny. Pytanie, gdzie jest jakaś skrzynka. Być może tu jest koniec mapy, nie wiem. Ale dobra, jedźmy po ten prezent. Nie, to nie jest koniec mapy, ta mapa jest ogromna. Tam są dwa prezenty. No to lećmy po nie. Teraz jestem blisko końca paliwka, więc sobie teraz zbiorę te wydarzenia. Akurat mi się skończyło, także wchodzimy na stronkę i ponownie doładowujemy sobie trzydzieści pięć darmowego paliwka. Jeśli jest taka możliwość, to czemu z tego nie korzystać? To jest dwa razy szybszy progres. Ja to robię codziennie i naprawdę nie żałuję. Jeśli mam fulla, to omijam to zadanie, lecę po skrzynkę. Ta jest chyba bliżej, tylko potem gdzie pójdę. Dobra, pójdźmy po tą. Tam mamy trzy prezenty, tu jeden. Dobra, to pójdę w tym kierunku, zostawię tamten. Tamten zbierzemy kiedy indziej. Też mam takie poczucie, że czym dalej jesteśmy, tym odległości są większe i ciężko się farmi skrzynki każdego dnia. Na przykład tego dnia być może nie dostanę żadnej skrzynki, bo na razie nawet jej nie widziałem. Ale coś za coś. Nie będzie golda, ale będzie mnóstwo kredytów, bo cały czas zbieram prezenty. Skrzyneczka, znaczy skrzyneczka, w sumie paczka. Prezent. Prezent za prezentem. Tu są dwa kolejne. Pytanie, czy mi starczy paliwka. Dobra, zbiorę to przy okazji. W oddali zauważono samolot. Jest nienaruszony. Nikt nie wie, dlaczego wylądował. Czy powinniśmy podejść bliżej? Podejdziemy. Oby szczęśliwie. Dwójeczka. Twój czołg dostał się pod ostrzał artyleryjski. Wygląda na to, że wpadliśmy w zasadzkę. Wynośmy się stąd. Czyli pewnie strata paliwa. Dokładnie tak, minus pięć. No i przez te minus pięć tracimy całe paliwko i w tym momencie nasz dzisiejszy dzień się kończy. Zobaczmy, ile zarobiliśmy. Dzisiaj taktyka była inna i powinna nam przynieść więcej kredek. Dokładnie tak. Zobaczcie. Jednego dnia to jest moja w ogóle rekordowa wartość. Na żadnym koncie, na którym gram, nie zdobyłem tyle kredytów jednego dnia. A przypominam, przez ostatnie trzy dni zebrałem około miliona pięciuset kredytów. A dzisiaj jednego dnia zebrałem prawie tyle samo. Mamy bańkę kredek do ładowania, certyfikaty na expa, ale nie ma golda, nie ma części na Kunze Panzera. Odbieramy No i według mnie nagrody są całkiem fajne, ale musimy pamiętać o tym, że potrzebujemy skrzynek, żeby odebrać Kunze Panzera. W tym materiale to będzie wszystko. Jeśli szukasz klanu, to jest idealny moment. Za lekko ponad tydzień rusza event klanowy, gdzie jest do zdobycia dziewiąty tier niebieski za darmo, więc zapraszam do mnie. Rekrutacja na Discordzie. Link w opisie. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, zostaw suba i siemaneczko. Miłego dnia.